Tutaj poprawimy. Gdzie jeszcze możemy nóżki tu? O, tutaj, jeszcze tu. I o nie, tutaj jeszcze. I tutaj jest nasz cały bałwan na czerwono. Teraz idziemy dalej. Dobra. <laughs> Może weźmiemy szalik. I jeszcze to. Dobra, teraz weźmiemy inny kolor. Dobra, mam. Teraz weźmiemy ten. To. Ty, czemu mi się to całe zakolorowało? Co się dzieje? Dobra. Nasz cały bałwan. Podoba się? Słuchajcie. Jest piękny. Wow, jejuś. Jest piękny, nie? Dobrze, lecimy.